Witamy Państwa na tym hicie kolejki, czyli Klub Piłkarski Piła kontra Warta Międzychód. Zespoły z pierwszego i drugiego miejsca w tabeli uczciły także to spotkanie minutą ciszy dla papieża Franciszka. Fantastyczne spotkanie, tak się to zapowiadało i mamy nadzieję, że tak też będzie. Od razu pierwsza akcja K P, Piotr Przygocki, dobra piłka od Kacpra Zielińskiego do Szymona Strużyńskiego, ten ma szansę na zejście do środka. Szymon Strużyński ma miejsce i gol! Trzecia, a nawet czwarta minuta. Szymon Strużyński trafia do bramki. Po raz pierwszy otwiera ten mecz w czwartej minucie. jeden do zera dla klubu piłkarskiego Piła. Fenomenalna akcja Kacpra Zielińskiego oraz Szymona Strużyńskiego. Powtórka z dwóch kamer, więc to jest na pewno fajny widok. Teraz Miłosz Kowalski, Kacper Zieliński. Strzał nad bramką, ale postraszył Huberta Nadobnika, najlepszy strzelec czerwono-czarnych. Teraz uderzenie na bramkę Patryka Smolarka, ale strzał minął bramkę. Teraz jeszcze Zbigniew Barańczyk dogrywał do Strużyńskiego. Ten nie zabrał się z piłką. Miłosz Kowalski sfaulowany w polu karnym przez Jakuba Hirschfelda. To jest rzut karny dla K P Piła w takim momencie. Jeszcze Warta Międzychód oddaje karnego i to będzie fenomenalna szansa na to, aby podwyższyć prowadzenie. Jak rzut karny to Kacper Zieliński, który myli się. Hubert Nadobnik broni i jeszcze ta dobitka nieudana. No wyczuł intencję bramkarz gości i Kacper Zieliński nie trafia do bramki po raz dwudziesty drugi. Teraz Maćkowiak do Patryka Smolarka, ten w pole karne i broni Kamil Czapla. Teraz Zbigniew Barańczyk, dobre przejęcie, jest Miłosz Kowalski i oddaje strzał, ale za słaby dla Huberta Nadobnika. Oskar Pluj będzie uderzał z rzutu wolnego. Ta piłka w górną siatkę uderza, więc trzeba było uważać. Kamil Czapla mu, musiał być do końca czujny. Adrian Michalak, zagranie, Kacper Zieliński. Kacper Zieliński, strzał, ale bardzo niecelny. Piłka jeszcze wychodzi na aut. Ponownie Kacper Zieliński, zejście do środka. Zablokowane uderzenie. Nie miał szansy na dobitkę Piotr Przygocki. A teraz Zbigniew Barańczyk, kapitalna szansa, strzał! Broni Hubert Nadobnik, ale fenomenalnie balansem ciała zmiótł tutaj Zbigniew Barańczyk rywali. E, jeszcze uderzenie Kacpra Zielińskiego.
Możesz do Karola zadzwonić.
I teraz akcja Warty Międzychód. Uderzenie Bartłomiej Graczyk nad bramką i to była ostatnia akcja pierwszej połowy. Mikołaj Łosoś w pole karne. Tu jest Kacper Zieliński, ma miejsce, aby uderzyć uderzenie, ale Hubert Nadobnik po tym rykoszecie nie miał większych problemów ze złapaniem tej piłki. Teraz dośrodkowanie Adriana Michalaka do innego Adriana Mikołajczaka. Ten nie posłał piłki do bramki. Miłosz Kowalski ma trochę miejsca, schodzi do lewej nogi. Miłosz Kowalski jeszcze w pole karne, mógł chyba szukać uderzenia Miłosz w tej sytuacji, ale szukał jednak kolegów. Teraz Zbigniew Barańczyk sam na sam z bramkarzem. Zbigniew Barańczyk nie kończy tej akcji, to nadal jest jeden do zera. A teraz szansa dla Warty, jest uderzenie, ale Denis Maćkowiak prosto w środek bramki. Kacper Zieliński, znowu kapitalna szansa, strzał po krótkim słupku, ale ponownie ten strzał niecelny. Świetnie teraz Rafał Grundkowski w pole karne tam był. Zbigniew Barańczyk oraz Gracjan Lechowicz, który pojawił się na boisku zamiast Kacpra Zielińskiego, aby dodać tych centymetrów w powietrzu. Adrian Michalak, strzał z dystansu. Nie dotyka tej piłki nawet Hubert Nadobnik, aby piłka wyszła po prostu na aut. Gracjan Lechowicz, słupek! To była fenomenalna szansa na to, aby podwyższyć prowadzenie, dać spokój w końcówce klubowi piłkarskiemu Piła, ale no dzisiaj piłka nie siedzi tak, jak miałaby. I jest wciąż jeden do zera. Teraz Gracjan Lechowicz, jest Patryk Wajer, uciekła mu ta piłka spod nogi, strzał zablokowany jeszcze raz i ponownie blokowany ten strzał, utrzymał piłkę w boisku Hubert Nadobnik. Teraz dośrodkowanie Adriana Piotrowskiego, niegroźny strzał Zbigniewa Barańczyka i koniec, koniec meczu. To starcie na szczycie kończy się wynikiem jeden do zera dla K P Piła.